To nie jest tak, że pozycjonowanie kosztuje za każdym razem tyle samo. Każda branża ma trochę inną specyfikę. Nawet jeżeli mówimy o tej samej branży, to może różnić się Twój potencjał, jeżeli chodzi o moce przerobowe. Możesz być w innej lokalizacji, która będzie determinowała to, że będziemy musieli wydać inne środki, aby przeskoczyć konkurencję, aby osiągnąć skutecznie pozycje, na których nam zależy. Wpływ na budżet ma Twoja strona internetowa i to, jak ona jest zbudowana, ile pracy wymaga, aby ją przystosować do takiego poziomu, aby miała szansę rankingować. Tak jak widzisz, mnóstwo czynników wpływa na to, niezależnie od agencji, które powodują, że skuteczność pozycjonowania będzie większa lub mniejsza. Dlatego jeżeli decydujesz się na pozycjonowanie, koniecznie weź pod uwagę to, żeby ten budżet był dopasowany do Twojego biznesu i do momentu, w którym jesteś, tak żeby to pracowało bezpośrednio na to, co możesz zrealizować, żeby pozycjonowanie działało bezpośrednio na słowa kluczowe, na których Ci zależy, czyli na słowa kluczowych, które określają produkty, usługi, które chcesz sprzedawać i na których faktycznie zarabiasz, bo wtedy dla Ciebie będzie miało to ręce i nogi. Także w zależności od tego, czym się zajmujesz, w jakiej lokalizacji i jaki masz potencjał, jeżeli chodzi o moce przerobowe dla konkretnych usług, czy stan magazynowy dla konkretnych produktów, to wtedy będziemy w stanie przygotować dla Ciebie konkretną wycenę. I pamiętaj, nie dawaj się nabierać na pakiety, bo te pakiety przygotowane, takie, mam pakiet i on na pewno będzie dla Pana dobry. Być może. Natomiast bez dopasowanej strategii i bez przeanalizowania Twojego biznesu może się okazać, że po prostu pakiet będzie mniej efektywny dla Ciebie, bo nie będzie dopasowany i spersonalizowany dla Twojego biznesu.